Chcesz wygrać dowolną koszulkę, bluzę lub gadżet ze sklepu ekipy? To bardzo proste, wystarczy subskrybować nasz kanał, zostawić łapkę w górę i napisać w komentarzu, kogo lubisz najbardziej z ekipy. Wyniki co miesiąc na Instagramie ekipowicze33. Zostawiając łapkę w górę i komentarz pod każdym odcinkiem, zwiększasz swoją szansę na wygraną. Zapraszam do oglądania.
O Boże święty, jak dobrze widzieć ten neon. Bez kitu. Jezu, jak tu dobrze być. W ogóle fajna pogoda jest. Mega dobrze. Jedyny minus, że zaraz gubiła walizkę. Przypał jest z tym, więc trochę tak humory są takie.